Trwa remont ulicy Leśnej w Mszanie Dolnej. Samorząd przygotował dla mieszkańców alternatywny przejazd ulicą Smrekową. Pozostawia on jednak wiele do życzenia. Na wąskiej drodze trudno się jest wyminąć dwom samochodom, a i jednemu bardzo ciężko tędy przejechać ze względu na dziury i kocie łby, których na drodze nie brakuje.
Smrekowa to jest temat, który się nierozerwalnie łączy z ulicą Leśną. Pani przewodnicząca była uprzejma wspomnieć, że odbiera wiele telefonów od mieszkańców niezadowolonych sytuacją na ulicy Leśnej. <clears throat> Do mnie bezpośrednio czy do urzędu także mieszkańcy dzwonią. <clears throat> Byłoby dobrze moim zdaniem, jeśli mógłbym apelować do pani przewodniczącej, żeby w każdej takiej sytuacji jednak starać się kontaktować, a nie czekać na sesję, bo chyba zależy nam wszystkim na szybkim rozwiązywaniu problemów i chyba że pani przewodnicząca do tego rozwiązywania skutecznego niezbędnie potrzebuje kamery i mikrofonu. Natomiast jeśli chodzi o ulicę Smrekową, to ona od samego początku remontu ulicy Leśnej jest poprawiana. Bywam tam mniej więcej co 2 dni. Sprawdzam to własnym samochodem, nie oszczędzając ani siebie, ani samochodu. I myślę, że momenty, kiedy nie ma telefonów od mieszkańców przejeżdżających przez ulicę Smrekową, to są te momenty, kiedy nic złego się tam nie podziało z tą nawierzchnią. Z tego co wiem, rzeczywiście wykonawca składał taki kosztorys poprawy tej
Nie kosztorys, tylko oferta.
ofertę poprawy tej nawierzchni. My to robimy cały czas. Tam ten podjazd pod ten odcinek asfaltowy. Zapewne Państwo pamiętacie, tam był taki trudny do pokonania próg. Teraz jest to podsypane klincem. Akurat ta część zupełnie dobrze się trzyma, została dobrze wykonana. Natomiast rzeczywiście po opadach, po przejeżdżeniu drogi, no pojawiają się mniejsze lub większe dziury, które na bieżąco destruktem pozyskanym z ulicy Leśnej w tej chwili staramy się łatać. Zresztą przy udziale wykonawcy, który nigdy do tej pory nie odmówił użyczenia sprzętu w postaci walca i to jest cały czas monitorowane. Natomiast jeździ się tamtędy i droga się będzie ulegała destrukcji. Dopóki ona jest potrzebna jako objazd, będziemy o nią dbać tak jak dbamy, czyli i regularnie, i chyba skutecznie. No i tyle chyba.
Mogę się do tego odnieść. Panie burmistrzu, myślę, że nie potrzebuję kamer do tego, żeby zwracać uwagę czy pytać o różne rzeczy. Nie jestem też, ja też pracuję, tak samo jak pracują mieszkańcy, którzy zjeżdżają do pracy i nie będą tracili czasu co chwilę, żeby dzwonić, bo to by trzeba było dzwonić no właściwie co, nie wiem, co 10, co 15 minut. Jak ktoś jedzie do pracy, to się mam zatrzymać, dzwonić do urzędu, zgłaszać, bo jest tak, niech pan wybaczy. I mówienie, że ta droga się nadaje do jeżdżenia w tej chwili, w takiej sytuacji, czyli rozumiem, że narażacie państwo tych ludzi na nie tylko tam uszkodzenie samochodu, to tam jeszcze pal licho, tylko na utratę, no myślę, zdrowia, już nie, broń Boże, życia mówię.
Myślę, że pani przewodnicząca jednak nie zrozumiała tego, co powiedziałem. Natomiast jeśli chodzi o wykonywanie telefonów, jak jest problem, to tak, no tak tego bym oczekiwał w ramach dobrej współpracy. Jak jest problem, no to rozmawiamy.
Panie burmistrzu, wy robicie tą drogę, jesteście inwestorami, to wy tam powinniście być codziennie i popatrzeć, co się tam dzieje, a nie, że mają ludzie co chwileczkę dzwonić do was, ja mam nie iść do pracy, tylko stać i dzwonić, bo jest, wie pan co, jako inwestor, który odpowiedzialny jest za to, co się tam dzieje, to pan tam powinien być, bo pan tu ma 8 godzin płacone. Pan, i jest to panu zlecone jako jedno z zadań. A pan mówi, że ja mam co chwilę do pana dzwonić i pytać się, czy coś jest zrobione w tej sprawie. Ludzie mają się zatrzymywać, nie jechać do pracy, dzwonić, bo coś się dzieje. Niech pan wybaczy, no to chyba jest nie po kolei. To pan tam powinien być i rano wcześniej nawet sprawdzić, czy jest w ogóle możliwość przyjechania. Drugie, obiecali, tutaj padły te słowa na tej sali do 60 ludzi zgromadzonych z ulicy Leśnej, że w momencie, kiedy będą opady śniegu, nie będzie tam prowadzone prac. No to ja
I pani przewodnicząca nie dość, że mnie nie zrozumiała, to jeszcze chyba nie słuchała, skoro mówi pani to, co mówi.
nie rozumiem.
Ja może, żeby trochę zgasić emocje. No niestety, panie burmistrzu, ja też potwierdzę, że telefonami nie da się załatwić spraw, natomiast z własnego doświadczenia, no niestety, mówię to niestety, bo myślałem, że będzie troszkę inaczej. No nie udało mi się z panem załatwić właściwie chyba żadnej sprawy za ten rok, o którą prosiłem, czy Czasami telefonicznie, czy czasami w czasie tutaj bytności w urzędzie i mogę tu wymieniać, no choćby plac targowy, tu akurat cała komisja, czy choćby zjazdy na Słomce, które powódź uszkodziła, byliśmy razem, oprowadziłem pana po wszystkich tych zjazdach, mostki, poręcze, wie pan, także no cóż, pewnie, że można dzwonić i trzeba dzwonić, tylko wie pan, jest jakaś granica, bo jeżeli do kogoś się przychodzi kilka razy i nic z tego nie wynika, no to człowiek się zniechęca. Ja wiem, że czasami urzędy tak działają, jak się mówi, na zniechęcenie, tak, bo a to powiedzmy tam coś, jeden, drugi, trzeci, w końcu może się odczepi. Jest taka jedna z metod pracy. No ale cóż, tutaj faktycznie jest tak. Pani Janina, to z jej inicjatywy odbyło się spotkanie na tej sali. Były obietnice, ja też byłem świadkiem, było dużo mieszkańców i o ile mieszkańcy w jakiś sposób zaakceptowali już ten fakt, tak przynajmniej rozumiem, że zaakceptowali, ale to już prawda, każdy tam sobie, że ta rura jest położona tymczasem i nie ma tych przyłączy i nie wiadomo kiedy będą, no ale to już jest jakby powiedzmy, że jakoś to zostało w jakiś sposób, tak rozumiem, chyba zaakceptowane. Natomiast te kwestie z tej drogi to są kwestie zagrożenia zdrowia i życia, co widać po właśnie tym wypadku tego traktora, który tam wpadł do rowu i kierowca jest w szpitalu w tej chwili, jak wiemy.
Jeśli mogę, panie przewodniczący,
Proszę, proszę. Rozmawiamy, tak? Bardzo proszę.
nikt nie trywializuje nieszczęśliwych wypadków. Taki się zdarzył, jak słyszałem. Natomiast no, muszę tutaj zareagować, ponieważ wydaje mi się, że krzywdząco pan odniósł się, mówiąc tak en bloc, charakteryzując pracę urzędu do moich koleżanek i kolegów. To nie jest praktyka stosowana w tym urzędzie i to mogę z całą odpowiedzialnością powiedzieć. Natomiast tak bywa, że niektóre rzeczy się da załatwić od razu, niektóre muszą potrwać, a niektórych się w ogóle nie da załatwić. Mam nadzieję, że te sprawy, o które pan przewodniczący ma żal do mnie jako do głównego szkodnika miejskiego, będzie miał szczęście odnotować, że te sprawy zostały załatwione. A ja ze swej strony zapewniam, że Czas poświęcony na obijanie się za publiczne pieniądze spędzam także i na symulowaniu dobrej roboty i myślę, że każdy ma szansę zadzwonić w tym czasie, kiedy właśnie jestem w tej fazie i ten moduł działania mam włączony. Także zachęcam, warto próbować.
No, proszę.
Ja jeszcze odnosząc się do tego, czyli rozumiem, podsumowując to, tą całą wypowiedź, co w sprawie tej ulicy dla mieszkańców ulicy Leśnej, tej górnej części, czyli mają jeździć tak jak jeżdżą, nic się nie da rady zrobić, prace będą prowadzone chyba nie z tego, no bo...
Czy pani słuchała mojej odpowiedzi? Chyba nie słuchała pani mojej odpowiedzi. Powiedziałam, że jutro spotykam się z wykonawcą, który ma mi przedstawić możliwość przejazdu mieszkańców, tak? Bo dałam mu czas, tak? Więc jutro ta odpowiedź będzie i będzie na stronie miasta i na Facebooku.
Czyli jutro mieszkańcy mają sobie sprawdzić na Facebooku albo na stronie miasta, ewentualnie ja sprawdzę i będę im dzwonić.
Odpowiedź pójdzie też pisemna do osoby, która pozostawiła adres do korespondencji.
I do tej pory sobie mają radzić w taki sposób, jak sobie radzą, czyli no nie wiem, czyli ta sprawa, że prace nie będą prowadzone w momencie, jak jest śnieg, jak jest, tam są takie warunki, jakie są, bo to padło tutaj, czy to będzie prowadzone?
Znaczy to, ale to padło z ust wykonawcy. Ja tylko zapytałam, ufając wykonawcy, że wie, o czym mówi, czy za 2-3 tygodnie państwo wytrzymacie. Ja też już z wykonawcą na ten temat rozmawiałam, że co innego powiedział, a co innego robi. No tylko, że proszę mi powiedzieć, w jaki sposób, nie wiem, no tylko i wyłącznie rozmowy z wykonawcą, ewentualnie zobowiązanie go do czegoś coś dadzą, tak?
No ja myślę, że zobowiązanie go do czegoś, bo ktoś podpisywał umowę z wykonawcą, ktoś może w tą umowę w jakiś sposób ingerować i na pewno nie radny, na pewno nie mieszkaniec, tylko ten, kto tą umowę podpisał.
No to właśnie mówię, że ja jutro spotykam się kolejny raz z wykonawcą w tej sprawie.
Czyli czekamy do jutra i daj Boże, żeby coś z tego spotkania wynikło, nie to, co wynikło.
Ależ nie musi już pani komentować moich słów. Czy mogę udzielać dalej odpowiedzi?
Jeszcze radny Jacek Bardyński się zgłaszał.
Usłyszałem, że tą inwestycją ze strony Urzędu Miasta zajmuje się pan wiceburmistrz. To jest taka, no nie,
Inwestycją ulicą Smrekową zajmuje się pan burmistrz, nie ulicą Leśną.
ulicą, dobrze, ulicą Smrekową, czyli objazdem obecnie ulicy Leśnej. To jest taka propozycja, jest tu gremium, jest możliwość. Prosiłbym pana wiceburmistrza o podanie numeru swojego komórkowego, służbowego, ażeby mieszkańcy mający zapytania odnośnie remontu ulicy Leśnej i przejazdu Smrekowej mieli możliwość bezpośredniego przedzwonienia do pana A nie musiała pani Jasia odbierać telefonu i odpowiadać.
Bardzo proszę. 780 189 492. Muszę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo aktualnie mam uszkodzony smartfon, ale wieczorem myślę, że już będzie już działał.
Dobrze. Ja jeszcze tylko chciałbym się odnieść, że wie pan, ja znam urząd długo, znam jego pracowników. Nigdy bym nie powiedział, że ktoś w urzędzie tak działa. Ja powiedziałem, że są takie metody działania, natomiast to pan powiedział i sam nazwał się pan, sam pan się nazwał największym szkodnikiem Mszany. Ja, proszę pana, ja pana nie znam. No, widzi pan, jest pan bezczelny w tym momencie. Naprawdę. Po prostu pan chichra. Tak? Na sesji Rady Miejskiej jest pan wiceburmistrzem tego miasta, powołanym przez panią burmistrz. I pan się tak zachowuje na sesji Rady Miejskiej w Mszanie Dolnej. Proszę pana, jeżeli pan nie ma ochoty, to ja pana nie muszę zapraszać na te posiedzenia, bo ja nie mam takiego obowiązku, a pan nie ma obowiązku tutaj siedzieć. I powiem więcej, od kilku sesji zwracam uwagę na pana zachowanie. Większość czasu spędza pan grzebiąc w smartfonach, które podobno są zepsute akurat dzisiaj. Proszę pana, ja pana nie znam i po prostu ja nie mam nic do pana. Ja tylko zwracam uwagę i to, co powiedziałem wcześniej do pani burmistrz. Wszyscy radni to powiedzieli i mówili i nikt tutaj nie zajął innego stanowiska. Uważamy nadal, że stanowisko wiceburmistrza w Mszanie jest niepotrzebne, bo jest to miasteczko małe, piękne małe miasteczko, w którym może burmistrz sam zarządzać z pomocą wielu pracowników i poprzednicy sobie z tym radzili dobrze przez chyba
4 lata.
7 kadencji.
4 lata sobie radzili bez... Radził sobie pan Józef Kowalczyk, mój poprzednik, natomiast wszyscy poprzedni mieli zastępców. Dziękuję.
Panie przewodniczący,
Pani, nie wiem przez ile, możemy to sprawdzić, ale radzili sobie. Natomiast tak jak ja powiedziałem wcześniej, pani burmistrz, pani obiecywała, że z tego wynikną jakieś rzeczy, nie wynikły, przynajmniej nie widać. I skończąc do pana burmistrza, wie pan, ja oceniam, bo jestem tego zobowiązany, pracę na tym stanowisku. Więc wie pan, widzę nieprawidłowości i je zgłaszam. Natomiast no, przed chwilą pańskie zachowanie dla mnie jest całkowicie niezrozumiałe.
Panie przewodniczący, pan po pierwsze niepotrzebnie się unosi. Po drugie, nie chichram się, tylko odwzajemniłem pański uśmiech.
Pan co? Pan to tak odbiera, ja odbieram inaczej. Ja się do pana nie uśmiecham, ani nie uśmiechałem, natomiast pański wyraz twarzy był jednoznaczny.
Modernizacja ulicy Leśnej potrwa do końca czerwca 2023 roku.